Ale na przykład, zobaczcie, będą mnie oboje chcieli złapać za rękę i za bark. Jeżeli, no, próbuję, jeszcze jedna i druga. Zobacz, jeżeli ich widzę z przodu, to mogę reagować. Kolega mnie łapał za rękę, mogę reagować. Koleżanka mnie łapała za bark, mogę reagować, mogę się tu gdzieś bronić. Ale teraz zobaczcie, w sytuacji, jeżeli będę miał dwóch napastników, kolega mnie łapie za ręce, a koleżanka za bark, no i na przykład chce mnie położyć tutaj stopą pod kolano, najłatwiej. O, tu, patrz tak, pchnąć pod kolano, zobaczcie. O, i w tej sytuacji już mnie załatwili. Koleżanka z tyłu zacznie mnie tutaj dusić, kolega od prawej poprawił, no i jestem załatwiony, tak? Dlatego co jest ważne? Dobra, dzięki. Dlatego, chodź jeszcze chwilę. Dlatego co jest ważne w takiej sytuacji? Zobaczcie. Nigdy nie zostawiamy napastnika z plecy. Zobaczcie, mamy jednego, bark obracamy się, żeby dwóch. O. Muszę cały czas widzieć napastnika. I tylko w tej sytuacji możemy na to reagować, dobrze? I tu nie mamy za dużo miejsca, tego nie będziemy sobie próbować, ale musicie pamiętać, jak jest dwóch, to musimy cały czas ich widzieć z przodu, tak?
A jak jest trzech?
Tak?
A jak jest trzech?
Słucham? Ta sama zasada. Zawsze, zawsze staramy się, słuchajcie, w chwili zagrożenia, jeżeli jest dwóch, trzech napastników, nigdy zawsze starajcie się mieć ich z przodu i zawsze szukamy bezpiecznych miejsc. Tak?